Dzień dobry. 7 rano, ja już po śniadaniu. Ruszamy dalej w drogę. Jedziemy do kolejnej miejscowości w Tadżykistanie. Jedziemy zaraz do Istaravshan, czy jakoś tak, jeżeli się nie mylę. Musimy dojechać na dworzec, stary dworzec autobusowy i stamtąd weźmiemy, jeżeli będzie marszutka, a jeżeli nie, to sharing taxi. 70 km, myślę, że godzinka z kawałkiem i będziemy na miejscu. Będę zaraz siadał w marszutkę. Nie wiem, gdzie ona jedzie, ale mam nadzieję, że w stronę centrum, a jeszcze lepiej, jak będzie jechała na ten stary dworzec. Jednak z buta idę. Te marszutki wszystkie pełne, nawet nie ma jak wsiąść tam. Także dałem sobie spokój. Wolę z buta iść. Dobra, jest marszrutka do Istaravshan, ale dopiero o 8:30, czyli mam 45 minut. Idę się zapytać o te taksówki zbiorowe, może pojedziemy szybciej. Dobra, czyli jednak jedziemy taksówką. Cena tylko pół dolara więcej, więc nie jest źle. Ale czekamy jeszcze na jedną osobę, więc jeżeli się nie znajdzie ta osoba do 8:30, to idę na marszrutkę, a jeżeli się znajdzie, to jedziemy taksówą. Nie uwierzycie, jaka historia. Przyjechałem do miasta, idę na hotel. Chyba tu jest tylko jeden, z tego co kojarzę. I tak, chłop daje mi klucz do pokoju. Idę otworzyć ten pokój. Nie da się. Wracam na recepcję. Pokazuję mu, że się nie da otworzyć. Poszedł ze mną. Spróbował sam. Nie dało się otworzyć. No i mówi mi, że nie ma więcej pokoi. No i tak, pytam się, gdzie drugi hotel. To mi mówi, że 5 km stąd. Także zajebiście. Więc cały dzień będę z plecakiem chodził. Zobaczę, co mam zobaczyć. I jadę dalej do Duszanbe. Bo to jest po prostu śmiech na sali, co tu się dzieje. No nic, bywa i tak. Trudno się mówi. Trzeba sobie radzić. Idziemy zwiedzać miasto. Idziemy na fort na wzgórzu. Żołnierze pilnują drogi. Tu mamy widok na miasto. Dużo się buduje, jak widać. A tak wygląda fort.
Będę miał tura na fortecy z dyrektorem tego obiektu. Tu mamy jakieś prehistoryczne kości Zoroastrian, którzy tu zamieszkiwali.
I found this two pipes, water supply pipes of 8th, 9th century in this side and in this side.
Tędy chyba co, jeżeli dobrze zrozumiałem, płynęła woda. Tak to wygląda.
To continue excavations and found another things.
Przed nami symbol.
This is new building. It is not history.
A, okej.
Kill the Great. Kill the Great who was built this fortress, our fortress in 1866 year.
Okej.
Building this amphitheater. Actually found 5 years ago.
Okej.
Unfortunately, museum sold by Tajik people in their life. Mirror.
Oh, it's mirror. Okay.
Mirror. Unfortunately, mirror.
Okay.
When Muslim people do namaz, he closed those. Abdul Aziz Boy bin Umurzoq Boy. Значит, это да, значит, это Абдул Aziz Boy и это.
Pan dyrektor pokazał mi muzeum tutaj w mieście w Tadżykistanie. Bardzo fajnie. Polecam tu przejechać. Thank you very much. I jeszcze taki amfiteatr tutaj zbudowali, ale pan dyrektor powiedział, że jest to kompletnie niezwiązane z kulturą tych ludzi, którzy tu mieszkali wcześniej. Więc nie wiem, sam zastanawiał się, po co to zbudowali tutaj. Brama główna do fortecy i taki ogród tutaj jeszcze. Jeszcze ciekawostka na temat miasta. Istaravshan jest najstarszym miastem w całej Azji Centralnej. Zostało zbudowane 2500 lat temu przed naszą erą.
Mamy jakiś meczet. Ok, doszliśmy do meczetu. Wybudowany w XV wieku. Pan tutaj chce już nas oprowadzać.
Шел сверху. Вот теперь это реставрация. Оригинал.
Oryginał.
Ага, оригинал. 600 лет. Вот каждому золото было, золото, сила. Вот за 600 лет все это внесли.
A tu mamy kościół. Kolejny meczet. Kompleks meczetów. Idziemy zobaczyć. Idziemy jeszcze tutaj na ten bazar. Zobaczymy, co się dzieje. Wygląda zachęcająco, więc sprawdzimy. Idziemy na bazar. No w sumie nic specjalnego tutaj nie ma. Myślałem, że będzie lepszy bazar. Ta stara brama wskazywała, że mogło tu być lepiej, ale jest jak jest. Ostatnie miejsce, które zwiedzamy w mieście. Pomnik Lenina. A z tyłu mamy widok na jezioro. Pan Lenin. Żeby tu wejść, trzeba było wyjść po 365 schodach. Jeszcze szybki obiad i jedziemy do Duszanbe. Godzina 15, jedziemy do Duszanbe znowu taksówką zbiorową. Czekamy jeszcze na jedną osobę i będziemy jechać. Cena biletu 130 somoni. Jakieś 5 godzin drogi do Duszanbe. A tak wygląda nagabawywanie ludzi, żeby ich zabrać do taksówki. Kierowca stoi i woła Duszanbe. I pyta się ludzi, kto chce jechać. No czekamy już 15 minut. Trochę długo. Mam nadzieję, że szybko pojedziemy.
Pierwszy stop. Bramki na autostradzie. Zatrzymaliśmy się na chwilę. Kierowca poszedł do toalety. 20 godzina, jestem w Duszanbe. Wysiadłem tutaj w takiej drodze ruchliwej, ale mam 5 minut do dworca autobusowego i stamtąd 5 minut do hostelu. Także nie jest źle. Jeszcze wieczorny snack przed pójściem do hostelu. Kurde, gdzie ten hostel? Nie za ciekawie to wygląda, żeby to jakiś hostel był. Okolica nie zachęca do spacerowania tutaj, szczególnie nocą, ale tak mi każe iść. Tak idę. Jest znak, także idziemy dobrze. Idziemy do hostelu.